Bitcoin zareagował spadkami z wyznaczonej strefy podażowej. S and P pięćset złamał ostatni potwierdzony dołek na wykresie tygodniowym i zatrzymał się w strefie popytowej. Jest to dobry moment na wzrosty, ale po nowe A T H czy tylko odreagowanie ostatnich spadków? Zapraszam na analizę. Zacznijmy od S and P pięćset, bo on też nadaje kierunek dla samego Bitcoina. I podsumujmy sobie. Już jakiś czas temu, prawdopodobnie to był grudzień, mieliśmy wyznaczoną tutaj strefę podażową, która wynikała właśnie z dwukrotności ruchu ostatniej bessy, czyli tego oto tutaj spadku. I zobaczmy, mamy reakcję praktycznie w punkcik. Dlaczego warto obserwować te mierzenia zewnętrzne oparte o FIBO? Bo generalnie rynek też tam często lubi reagować. Zobaczmy to jeden dwa siedem dwa, reakcja podażowa. jeden sześćset osiemnaście, reakcja podażowa. Dwukrotność, reakcja podażowa. Przy czym z tej strefy, z tej dwójeczki mamy złamany trend na interwale tygodniowym, gdyż świeca tygodniowa zamyka się poniżej ostatniego potwierdzonego dołka, co jest oznaką słabości. Jednak po takim znaku nie możemy stwierdzić, że już weszliśmy w bessę, dlatego że obecnie rynek powtarza zasięg największej korekty w trwającym tutaj tym trendzie wzrostowym i jest to zasięg tego ruchu, oznaczony na moim wykresie zielonym boksem i zasięg tej korekty tak naprawdę kończy się tutaj pod, y, tym dołeczkiem, więc jeśli rynek chce kontynuować kierunek na północ, no to jest istotne, aby ta strefa nie została złamana, żeby została utrzymana. A czy z tej strefy dostaniemy korektę, czy A T H, to przejdźmy na sytuację bardziej lokalną. Jeśli wzrosty będą kontynuowane, no to warto obserwować, jaką strukturę będą one miały. Mianowicie, jeżeli zobaczymy na przykład coś na kształt korekty prostej, czyli A, B, C i ten ruch nie będzie kontynuowany w górę, tylko nadbijemy tutaj gdzieś ten wierzchołek i rynek zacznie się cofać, przebijając lokalnie ostatni dołek, to będzie zagrożenie, że rynek chce kontynuować kierunek na południe, a ten ruch jest odbiciem tak zwanego martwego kota. Bo warto zauważyć, że na S and P pięćset mamy również rysującą się formację spadkową na wykresie miesięcznym. Z tym, że obecny miesiąc, marzec, jeszcze się nie zamknął, więc jeżeli rynek z wyznaczonej strefy popytowej będzie kontynuował wzrosty i te wzrosty będą takim dynamicznym odbiciem w kształcie litery V, czy też będą ładne struktury wzrostowe się rysowały, no to ta formacja prawdopodobnie może zostać zanegowana. No ale na ten moment jeszcze nie mamy tej informacji, więc mamy pewne to, że został złamany trend na interwale tygodniowym, jest to oznaka słabości, potencjalnie rysuje się formacja spadkowa na wykresie miesięcznym, więc trzeba obserwować właśnie, jak będzie rysowała się struktura tego odbicia. Bo zobaczmy na przykład Poprzedni raz mieliśmy tutaj też formację spadkową, ale rynek kontynuował kurs na północ. Z kolei w dwa tysiące dwudziestym drugim roku mieliśmy formację spadkową, czyli świeca wzrostowa. Następna świeca pokrywa cały ten wzrost. Mieliśmy formację właśnie spadkową, retest i kurs na południe. A jeżeli ktoś nie potrafi cieszyć się ze spadków, no to prawdopodobnie źle zarządza swoim kapitałem, źle zarządza pozycjami, bo zobaczmy to w perspektywie tutaj całego wykresu na S and P pięćset można być tylko i wyłącznie bykiem, a każde spadki to tak naprawdę okazje do budowania portfela, do budowania majątku, bo statystycznie jest dziewięćdziesiąt cztery procent szansy na to, że zarobimy trzymając E T F na indeks S and P pięćset, jeżeli będziemy go trzymali przez dziesięć lat. Z kolei w perspektywie dwudziestoletniej mamy sto procent szansy zarobku. Więc grzechem byłoby tego nie wykorzystywać. Oczywiście warto budować portfel w oparciu o najlepsze aktywa na świecie, a takim jest indeks S and P pięćset. A teraz coś, co tygryski lubią najbardziej, czyli Bitcoin. Mieliśmy wyznaczone dwie strefy, osiemdziesiąt dziewięć oraz dziewięćdziesiąt trzy. Mówiłem, że będę chciał te miejsca wykorzystać do częściowej, powtarzam, częściowej realizacji zysków. No i też wykorzystałem tutaj część B T C, sprzedałem i rynek zareagował spadkami, wybijając nowy dołek, ale co pozytywne, świeca żadna na interwale D jeden nie zamknęła się poniżej tego dołka, więc jest to pozytywny sygnał. I tak jak S and P pięćset reaguje na zasięg największej korekty w trwającym impulsie wzrostowym, tak Bitcoin największym zasięgiem korekty ma tutaj zasięg spadków korekty pohalvingowej. I tak naprawdę jesteśmy na krawędzi, bo tutaj jeden dwa siedem dwa nie zostało przebite, jesteśmy na styku, świeca nie zamknęła się poniżej, więc rynek walczy o utrzymanie tego zasięgu. Ale na ten moment jeszcze takich pozytywnych sygnałów na wykresie, takiego dużego popytu ja nie widzę. No mamy ładną świecę na interwale D jeden, która pokrywa praktycznie całe te spadki z poniedziałku, ta, chodzi o wtorkową, ale jeżeli przełożymy sobie na przykład linię trendu, to widzimy, mamy trzy punkty styku, szczyt, szczyt, szczyt i dynamika tych spadków jest bardzo silna, nawet jeszcze nie zbliżyliśmy się do tej linii trendu. A jeśli chodzi o ostatnią falę spadków, czyli tutaj ten ruch, no to zakończenie tego trendu spadkowego mamy po wybiciu poziomu dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. I teraz ważne, trzeba to korelować z S and P pięćset, bo mianowicie trzeba zinterpretować to, czy to będzie odbicie tak zwanego martwego kota i lecimy niżej, czy zbuduje nam się tutaj ładny trend wzrostowy, który pomoże nam wybić A T H i kontynuować hossę. Dlatego warto zauważyć, czy nie będzie tutaj czegoś na kształt na przykład korekty prostej, czyli A, B, C z wybiciem tutaj wierzchołka. Jeżeli w tej fali trend będzie się łamał, no to istnieje ryzyko, że rynek może chcieć lecieć na południe.
Czyli coś takiego, co mieliśmy na przykład na zakończenie hossy w dwa tysiące siedemnastym roku. Mieliśmy spadki, odbicie zdechłego kota, w formie właśnie tutaj było korekty prostej A, B, C. Tutaj trend zaczął się łamać i rynek obrał kurs na południe. A w następnym filmie zaktualizujemy sobie to, co widać na Etherze, więc zapraszam. Na dziś to tyle. Pozdro, cześć!